Siemano w kolejnym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy z tym oto panem.
Cześć.
Oczywiście młodym, dlatego napiszcie hashtag młody i młody wam powie, przed czym dzisiaj będziemy chować maszyny.
E, przed komornikiem?
Dokładnie. No niestety narobiliśmy sobie troszeczkę długów, dlatego no dużo on by tutaj nie zabrał, ale coś na pewno zabierze. E, oczywiście serduszko będzie, jeżeli napiszecie taki właśnie komentarz hashtag młody. Wbijajcie do mnie na Instagrama, bo tam brakuje tyle, żeby było siedemnaście tysięcy osób. Dzięki za dziewięćdziesiąt jeden tysięcy widzów i lecimy po sto tysięcy widzów. Młody, cieszysz się, że będzie sto tysięcy widzów?
Nie.
Dlaczego?
No nie.
Jak to też twoi widzowie tak naprawdę, bo dużo, bardzo dużo osób z tego kanału ciebie kojarzy. Może nie z twarzy, ale wiesz.
Będziesz, bo, bo będziesz miał przycisk.
A, bo będę miał przycisk.
No.
Aha, i zazdrośniku już, żeby brat nie miał lepiej, rozumiem. Dobra.
Nie, tylko nie da się go naciskać. Znaczy przycisk.
A, no bo to jest takie, wiesz, wiesz o co chodzi. E, dobra, w pierwszej kolejności, Mati, musimy zasiać jedno pole, ale to jest bardzo blisko soją, także wsiadaj. Nie, dawaj ty teraz do Ursusa, bo ostatnio robiłeś Zetorem, to ja teraz Zetorem porobię, bo widzowie pisali, żeśmy się zmieniali maszynami. Czy chcesz Zetorem robić?
Ja nie będę robił tym Ursusem. Ja jeżeli już to cztery pięć dwanaście mogę wziąć.
Ale czterdzieści pięć dwanaście jest na polu, bo tam go zostawiłeś i nie przywiozłeś do tej pory.
A.
Nie wiem, czy zdążyłeś zauważyć, tylko soję ustaw w lewo.
Aha.
W lewitkę.
Soję, czekaj. Y, soję. Dobra, mam.
A co masz? A, soję ustawiałeś, dobra, gicior, gicior.
No soję ustawioną.
No i gdzieś będziemy musieli ogólnie widzowie te maszyny powywozić, tylko pytanie, e, gdzie? No ja myślałem, żeby coś tutaj pochować do lasu tamtego, no bo przecież lasów nie będzie sprawdzał, no nie? E, ten komornik, szczególnie, że to są nie nasze lasy.
O nie, tu jest jezioro.
No ale żebyś się nie wwalił, bo to jeszcze wiesz, że to odcinek nie może trw- trwać nie wiadomo ile. Mm, dobra, ja sobie wezmę. To nie patrzcie na stan konta, bo to nie chodzi o to, my mamy długi gdzie indziej, a nie o tako, że nie mamy pieniędzy. A nie mamy jak za bardzo tych długów spłacić. Gorzej jak nam ciągnik jakiś zabierze, jakby nam Zetora zabrał.
Ej, no ja muszę rozłożyć się.
No to rozłóż.
Ja muszę rozłożyć siewnik, żeby go włączyć.
Ostatnio sobie z tym poradziłeś, rozkładaj, no.
Ty, ty, to ty mi to zrobiłeś.
I jedź. Znaczniki nie, nie są w ogóle opuszczone, widzisz? Po prostu jedziesz. Na pewno masz soję wybraną?
Tak, to ja.
To dobra. No to pole ogólnie powinniśmy widzowie dosyć szybko zrobić i zajmiemy się właśnie e, szykowaniem tego gospodarstwa pod przyjazd komornika, to zobaczycie w kolejnym odcinku dopiero. Mieliśmy to dzisiaj robić, ale dzisiaj go nie będzie, także wiecie, no. Dobra, lecimy dalej, bo młody musiał odebrać telefon. E, a co ty masz na miesiąc zadane?
No nic, praktycznie.
Nie? A to to czego aż na miesiąc? To kiedy wy do szkoły wracacie?
No, m- za miesiąc.
To aż miesiąc masz wolnego?
No.
Przecież jest przez siedemnastego grudnia chyba. To z- aż siedemnastego stycznia?
E, no. Dzisiaj jest osiemnasty chyba, tak dokładnie.
Ale w sensie, że wracacie do szkoły, że na zdalne, tak? Czy jak?
To znaczy, no nie wiadomo, czy wracamy na zdalne, czy, czy, na, czy do szkoły, ale wra- wracamy za miesiąc, bo ferie są przełożone i ferie są połączone razem z y, świętami.
No, jedź, no. Czyli tak jakby ferie się zaczynają teraz od...
E, Bo słuchaj, przy, mamy przerwę świąteczną, która się zaczyna y, dzisiaj.
No. No dzisiaj, bo dzisiaj jest piątek, no to masz ostatni dzień szkoły, no nie?
E, No tak, no i y, ona kończy się y, trzy, trzeciego chyba, a czwartego zaczynają się ferie, które trwają do siedemnastego.
Tak jakby. No bo dwa tygodnie. No to tak wam połączyli, żeby to wszystko było spójnie, no nie? Bo i tak jest ogólnie ten lockdown dwa drugi, tak jakby, no nie? Wiesz, o co chodzi?
Nie.
Czyli, że będą wszystkie te galerie pozamykane, takie duperele, jak było na przykład na wiosnę, coś takiego, no nie? Zrób tam ten kawałek ładnie, co pojechałeś, tam trochę się ponawracasz, ale ja zrobię o tutaj o wtedy. Jak już się im w ten sposób. No i będzie pozamykane wszystko znowu, także mi się zdaje, że do końca stycznia to na pewno ty do szkoły nie wrócisz, no chyba że tego siedemnastego nagle im się zachce wrócić, ale mam wrażenie, że jak wrócicie do szkoły, to znowu będzie to samo, także no. To tak działa tak średnio, tak szczerze. Ja przy-, przynajmniej tego, tej choroby nie miałem, ty też nie. Chociaż w sumie teoretycznie mogliśmy mieć, bo osiemdziesiąt coś procent osób chyba tą chorobę przechodzi bezobjawowo albo z jakimiś malutkimi objawami, także wiecie, widzowie, także tym się raczej nie trzeba przejmować. Gorzej jak ktoś jest chory na coś i wtedy jeszcze dostanie tą chorobę, no to wtedy może na przykład umrzeć albo takie tam sprawy, ale to już, to jest moim zdaniem bardzo, bardzo rzadkość. I raczej my jako gdzieś tam młode, zdrowe osoby nie mamy się czego obawiać. E, dobra. No przynajmniej nie ty, Mateusz, bo ty to sportowiec jesteś, to wiesz.
A ty nie?
No ja mam tyle teraz wspólnego ze sportem, co i ty. Jak ty siedzisz w domu, jedynie naszym sportowym trybem życia jest FIFA, bo nawet to by się wyjść z domu, e, dupy ruszyć, pobiegać nie chce.
Znaczy ja bym pobiegał.
No, nie, bo ty no spacerek pójdziesz jak, jak ja, tak wokół domu, żeby się pośliznąć jeszcze na błocie.
Ale wokół domu, ale wokół domu.
To już lepiej po ulicy naszej pobiegać to i z powrotem.
No to widzisz, no to, no to widzisz, no to widzisz, jak ty nie chcesz biegać, no to...
Ja sobie jakoś po chodniku umiem pobiegać, tylko że ty nie umiesz.
No ale ja nie chcę w maseczce biegać, bo mi się nie chce.
Ale po co maseczkę? Przecież do biegania nie trzeba mieć maseczki. Przecież ja biegałem bez maseczki.
A ty nie.
Chociaż w sumie, patrząc na to zimne powietrze, to wolałbym chyba w maseczce bie- biegać albo kominie, wiesz? Niż o tak bez, bo w sumie piłkarze jak trenują, nie wiem, czy widziałeś jakieś treningi takich piłkarzy prawdziwych, to też w kominach trenują, jak jest zimno.
Widziałem kominy.
Kominy, no to to jest praktycznie to samo co maska, tylko że tam masz wiadomo, jeszcze na szyję, no nie? Bardziej założone. Bo to cię chro...
Tak.
no wiesz, nie oddychasz takim lodowatym powietrzem, tylko takim, znaczy jak oddychasz przez nos, to i tak bez różnicy, ale jak jest gdzieś cieplej, no to przez mordę po prostu oddychasz, no nie?
Ja już tutaj prawie skończyłem.
No to przyjeżdżaj tutaj.
Ostatni przejazd mi został.
Musimy, wiesz co, musimy te droższe maszyny pozabierać i te nowsze po prostu, a te tańsze zostawimy. Też nie...
Irygatorka.
No też, też nie możemy zrobić czegoś takiego, że po prostu wiesz, wszystko po prostu pozabieramy, no bo on skapnie się, że coś jest nie tak, no nie? Nigdzie nie mamy udowodnionych tych maszyn, chyba że filmy zacząłby oglądać ten komornik, ale to wątpię. E, jakie maszyny my tutaj mamy, także gdzieś, no bizona na pewno trzeba będzie schować, chociaż wątpię, że on się za takie drogie rzeczy weźmie, no bo bizon jednak swoje kosztuje. W ogóle widzowie, w takim dobrym stanie bizon to ile by kosztował? Na pewno powyżej gdzieś trzydziestu tysięcy, co nie? To jest Z zero pięćdziesiąt sześć jeszcze z kabiną, wszędzie dobrze oszklony, odmalowany, w dobrym stanie technicznym, także moim zdaniem powyżej trzydziestu koła on powinien kosztować. Jak tutaj gdzieś ci się takie niedociągnięcia zrobiły koło tego jeziorka, to możesz przejechać,
No ja właśnie to robię.
wiesz jak, tak jakby od trawy, no nie, nie że w jedną stronę musi być siew. Dobra, to już do mnie nie masz po co przyjeżdżać. Bo ja jeszcze w tą i w tamtą i z powrotem tylko i tyle.
Dobra.
To możesz jechać na gospo i...
Ale ja tutaj muszę ostatniego omijaka jeszcze poprawić.
Dobra. Co się stało, jak walnąłem w ogóle w... Co jest? W jakieś drzewito walnąłem. Nie wiem dlaczego. No i widzowie, ogólnie brakuje dziewięć tysięcy subskrypcji do stu tysięcy. Powiem wam, że powiem ci, Mati, że nie sądziłem, że w tym roku będę mógł coś takiego powiedzieć. Seryjnie w sumie, no bo... Nie zapowiadało się to tak, że będzie aż te sto tysięcy widzów. Ja myślałem, że około osiemdziesięciu tysięcy widzów. Patrząc na poprzednie statystyki kanału, osiemdziesiąt tysięcy, myślałem, że gdzieś tak na sto procent w tym roku pykniemy. A mamy dziewięćdziesiąt jeden tysięcy i myślę, że dziewięćdziesiąt trzy tysiące w najlepszym wypadku jest gdzieś tam do pyknięcia, ale to naprawdę w najlepszym wypadku w tym roku. Także fajnie, no naprawdę fajnie, bo...
Ja już jestem na gospodarstwie i coś mam zabierać pierwsze?
Znaczy wiesz co, najpierw musimy pooglądać maszyny. Ja już zaraz jadę do ciebie, tylko tu jeszcze dojadę sobie do tego jeziorka, mam przejazd. Eee.
Motor trzeba zabrać na pewno.
Co?
Motor trzeba zabrać na pewno.
No i motor to jest mały koszt, chociaż w sumie no nie wiem, nie wiem co on weźmie, bo jak przyjedzie z lawetą i nam sporo maszyn zabiorą. Na szczęście mamy trochę soi w garażu, to będziemy mogli się gdzieś tam odkuć zaraz, ale... No słabo, słabo. Do stodoły, nie, bo tam dużo rzeczy mamy w stodole, także może lepiej nie. A chcieliśmy robić remont domu, a widzisz, raczej nie będziemy mieli za co na razie. Dobra, ja już jadę. Czyli tak, zrobimy wycieczkę krajoznawczą na razie, czyli trzeba przejść, kurczę, po maszynach. O, to jest ogólnie sąsiada. Ty! Wiem, co zrobimy. O, to jest sąsiada przecież do kukurydzy, tylko my jeszcze nie zasieliśmy kukurydzy właśnie. A jakby, sąsiad, jakby tą maszynę sąsiada zabrał, to co nam to szkodzi?
No nie?
Nie wiem.
No właśnie. Dobra, przejdźmy po maszynach po kolei. No takich gratów no to nie będziemy zabierać, bo to bez sensu to chować. Nikt widzi, że takie maszyny mamy. No na pewno pasowałoby jeden z ciągników schować. Teraz loteria, Mati, który chowamy?
trzy, pięć, dwanaście.
To trzy, pięć, dwanaście to jest jeden z mniejszych, to lepiej go zostawić na gospodarstwo, sprowadzić z tego pola w końcu. Albo ze Tora, albo tego Ursusa chowamy.
Zatora.
Ursusa zostawimy?
Tak.
No to odczepiaj siewnik, yy, tutaj gdzie stał, a ja wezmę bizona.
A, a, siewniku, a, a siewnika nie odstawiamy nigdzie, chociaż jednego?
Znaczy no on takich mniejszych raczej nie, no nie wiem co on będzie chciał wziąć. No siewnik zostaw, zostaw na gospie. Nie będzie...
A gdzie go odstawić? Gdzie on stał? Tu?
No tam gdzie ty praktycznie. Dobra, bizona na pewno trzeba schować.
O.
Mieliśmy zasiać jeszcze jedno pole, ale tutaj widzę, że nie będzie czasu o to przy gospodarstwie. Ja muszę jakoś stąd wyjechać, widzowie, tylko jak?
A gdzie mam go odstawić, tego Zetora?
No czekaj, zaraz pojedziemy w jedno miejsce. Ja już wiem nawet, gdzie będziemy chować te maszyny. Tylko kurde, ja nie umiem stąd wyjechać, czaisz? Tu jest jeszcze trochę zapasu, ale tutaj widzę, że nie ma.
No ja ci wyjadę, daj.
Nie, bo ty nie umiesz, chłopie. No tu jest tak ciasno przez to pastwisko głupie, że...
Daj. Wyjdź.
Masz, masz. No.
Czekaj, dlaczego? Ale ty zepsułeś.
No teraz to się baw tym.
Ale ty zepsułeś tutaj strasznie.
No dawaj, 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 dawaj. No i co teraz? Tyłem zaczepisz przy takim skręcie. Brawo, geniuszu, brawo. Ale teraz zepsułeś. No dawaj, dawaj, no, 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 no. Tam ty z tyłem zaczepisz. Nie wiem, czy zauważyłeś. To był błąd stawianie tego garażu tutaj. Albo trzeba bez headera wjeżdżać, bo bez headera na pewno się wyrobimy. No nie?
Yy, no. No co ty robisz?
No nigdy stąd nie wyjedziemy.
Zepsułeś wszystko. Teraz, teraz sobie sam wychodź. Ja już prawie wyjechałem.
Prawie. Dobra, widzowie, trzeba, trzeba to robić po prostu bez headera, bo tutaj header trzeba odstawiać gdziekolwiek i bez headera będziemy w stanie wtedy wyjeżdżać, a z headerem to jest inna bajka.
No tak, pra...
E, krów nam raczej nie zabierze, no nie?
Kto wie.
No. Znaczy krowy, no nie wiem ile one są warte tak dokładnie, ale tutaj one niedługo mogą mieć dzieci, także są pewnie więcej warte. E, pojedziemy do tego lasu naprzeciwko i tam schowamy, zaraz znajdziemy jakieś fajne miejsce.
To powiedz mi, gdzie to ja już będę jechał.
A i tą dużą przyczepę też pasowałoby e, odstawić. Jedź, jedź, jedź do przodu. Ale jakąś maszynę weźmiesz od razu, czekaj. Bo jak ty bez maszyny jedziesz, mm, weź ten nowy agregat, o ten o.
A, a ty do bizonu nie możesz podpiąć tej przyczepy?
No do, jak bizon z przyczepą weź, dziwnie by wyglądało. E, weź to odstaw, o to.
No to może mi zjedź z drogi, bo jak mam cofnąć?
E, wiesz, wiesz, który agregat masz wziąć?
Nie.
Ten co...
Ale zjedź mi z drogi, ja chcę cofnąć.
No jadę. Ten co, ten co koło bron stoi.
No ja wiem, którą to brony.
No pewnie nie wiesz, co to za brony, co to są brony, już weź, nie udawaj.
Ły! Ale ja nie odróżniam bron od kultywatorów, od agregatów, od ja nie wiem, ja nie wiem w ogóle.
To się nauczysz, jak źle weźmiesz, bo pójdę do twojego pokoju i cię walnę w łeb. I takie będziesz miał lekcje. Mm, dobra. No na wprost pojedziemy, tu jest droga polna.
Mhm.
A to widać nawet, co jest nowsze, co jest starsze, także raczej się nie pomylisz. Ech, kurczę. Dobra, tą drogą polną pojedziemy tak dalej, żeby tego z drogi nie było gdzieś widać. Tylko Mati, jedziemy do lasu tego...
Mm.
Co?
A to znaczy, no nic. A gdzie jedziemy?
No ja pojechałem tą drogą polną koło lasu, co jest zaraz.
Tak dokładnie. Aha.
Powinieneś mnie widzieć. Ale tu ludzie jak będą jeździć polami, ale to jest jeden dzień, jeden dzień, niech tylko ten kombajn tutaj stoi gdzieś w krzakach i tyle. Dobra. Cyk. Okej.
Jadę.
Do... A i z drogi głównej tego jest nie widać, no nie? Nie tak szybko jedź, bo gdzie...
Nie.
Wziąłeś talerzówkę, Gamoniu. Weź tak, żeby później wiedzieć, gdzie ona będzie. Gdzieś blisko kombajnu.
No tu koło kombajnu będzie od razu stał.
No, no i z Zetorem musisz wrócić, albo nie, weźmiemy... Dobra. Wiesz co zrób? Wróć na gospodarstwo trzydzieści pięć dwanaście.
Ej.
No.
Nieważne, tu, tu, tu obok kombajnu coś jest, taka jedna maszyna.
Wiem, że, wiem, że coś jest, także no. Nie musisz mówić. Dobra, no jak wzięliśmy talerzówkę, no to agregat zostanie. Już nie będziemy wszystkiego przecież chować. E, wezmę tą Isarię.
On, no, będzie jechał, to zobaczy.
A zależy, z której strony on będzie przyjeżdżał w ogóle. Ja nie wiem, skąd on będzie przyjeżdżał.
Bo jeżeli będzie stąd przyjeżdżał, to na pewno zobaczy, nie ma szans, żeby nie zobaczył. A stąd zobaczy Ursusa.
Ale ja nie wiem, o czym ty mówisz. O których drogach?
Z, z jednej strony zobaczy Zetora, z drugiej strony zobaczy Bizona, więc...
Z takiej odległości. Kto patrzy po krzakach tak bardzo, Mati?
No ja, ja tam na przykład je bardzo dobrze widzę, tak mi się od razu w oko rzucają.
No bo widzisz, widzisz, no bo spojrzałeś w tamtą stronę, no to co się dziwisz? A jakbyś nie wiedział, że tam coś stoi, to pewnie byś spojrzał tak dogłębnie w las.
Ale nie wiem, mi się bardzo w oko rzucają.
Oj dobra, nie przesadzaj, nikt tego nie zobaczy.
Taka...
Jedziesz tym trzydzieści pięć dwanaście?
Jakim trzydzieści pięć dwanaście?
No tym Ursusem.
A ja miałem nim przyjechać?
Przecież... No przecież ci mówiłem, tylko że ty się rozgadałeś o tym tym i już zapomniałeś, co miałeś zrobić.
Ale nie, nie, bo ja, ja na przykład y, nie wiem, czy to był ten moment akurat, ale y, u mnie byłeś y, przez jakieś piętnaście sekund y, cicho, w ogóle nic nie mówiłeś.
Tak?
No.
No ale to może wtedy co ty mówiłeś, to ja byłem cicho.
Nie, bo ja wtedy nic nie mówiłem.
Tak?
Mhm.
No to tym trzydzieści pięć dwanaście wróć na gospo, no nie?
Jadę już.
Ja wezmę tą nową przyczepę i też tam wstawimy. E, jeszcze jakieś ze dwie maszynki weźmiemy, to akurat zrobimy dwa kursy, ja wezmę cztery...
Ty mówisz, że to, ty mówisz, że to jest trzydzieści pięć dwanaście?
Eee, a to A czterdzieści pięć dwanaście?
Tak, to jest czterdzieści pięć dwanaście.
Tak właśnie myślałem, to dobrze mnie poprawiłeś. Bo tutaj widzów byśmy w błąd wprowadzili w takim razie. Jakby po prostu to tak usłyszeli, no nie? Wiesz, o co chodzi. Dobra, żeby nie było wszystko w jednym miejscu, to to sobie damy... Spróbuję przy tym polu zostawić. Tutaj widzę, że nikt na razie nic nie robi, a tutaj no na pewno z drogi żadnej nie będzie tutaj widać tej przyczepy. A ona jeszcze kamienie ma, to te kamienie się później gdzieś tam e, ogarnie i wysypie. Ale pecha mamy trochę, no.
No i przyjechałem na gospodarstwo i co?
No to teraz tak, czekaj, ja już wracam i musimy podczepić jeszcze jakąś machinerię, tylko pytanie jaką, bo jeszcze dwie maszyny trzeba było schować. Na pewno ten pług zielony e, schowamy i co jeszcze proponujesz? Teraz może twoja decyzja.
Rozrzutnik.
Na gospodarstwo bez rozrzutnika?
W sumie beczkę mamy.
Pom-, pom-, pomyślmy, co jest najdroższe, no nie? Bo takie ciągników no dwa mamy, no to nie będzie...
Rozsiewacz!
Jaki mamy rozsiewacz w ogóle?
To chodź zobacz.
Lecę, czekaj.
Stoi tutaj.
Cyk. Właśnie, o! Dobrze, żeś powiedział. Rozsiewacz, tutaj nic więcej nie mamy, Matias. Weźmy, popatrzmy po tych budynkach jeszcze tak dokładnie. Tutaj mamy soi, to może on by sobie wziął na przyczepę tej soi? Kurde, to może to byśmy trochę spłacili. Belek trochę mamy, to może gdzieś tam byśmy mu dali, okej. Okay. A ja mam najlepszy pomysł. Wiesz, co jest najwięcej warte na tym gospodarstwie?
No. No.
No pewnie twoja nerka. Jakbyśmy ją sprzedali?
Nie.
Czego nie?
O nie.
No nie lepiej nerkę sprzedać, to ze czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy kosztuje.
No to może twoją, jak ty chcesz.
No gdzie moją, jak ja jestem młodszy? Mam więcej życia przed sobą.
Dużo młodszy jesteś, po prostu jesteś dziesięć lat starszy ode mnie.
Nie oszukuj, bo widzowie wiedzą lepiej. Ja mam dziesięć lat, a ty masz przecież dwadzieścia.
No. No, na odwrót jest.
No. Szkoda, że nie ma zimy, to byśmy nagrali odcinek, jak lepimy twojego sobowtóra. <laughs>
Ja wiem chyba, o co ci chodzi.
No podczepiaj pług ten zielony.
A to ja, to ja mam go wieść?
No a ja mam go wieść, jak ja mam rozsiewać?
Ej, w ogóle jak wchodzę do tego Ursusa, to pisze Ursus trzy pięć dwanaście, ale na masce pisze Ursus cztery pięć dwanaście.
No wiem. No bo to jest podstawka.
O co chodzi?
Dlatego też mi się tak myli, bo to jest podstawka pod właśnie trzy pięć dwanaście i... Znaczy wiesz, w sensie, że model, że maska jest zmieniona czy coś, coś takiego. Nawet środek jest taki sam jak wydał taki Arikson, nie wiem czy kojarzysz.
Nie.
Też taki Jupiter Farminga nagrywa tam, nie wiem, ze trzydzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy subskrypcji ma.
Mało.
Albo pięćdziesiąt, nie, nie mam pojęcia, nie mam, nie wiem dokładnie, bo nie oglądam kanałów za bardzo farmingowych. Także ci nie powiem, kto ile ma subów.
A co jeżeli bym opuścił pług i teraz jechał o zapuszczonym pługiem po asfalcie?
No to byś zniszczył pług, także lepiej tak nie rób.
A po płytach?
Też, po niczym się nie jeździ z opuszczonym pługiem.
A po polu?
Oprócz pola. No ale nie jedź po polu, bo śladów narobisz. Dobra, tutaj w ogóle nic nie było w tym rozsiewaczu. Nic, dobra. No to ja już lecę na gospodarstwo, Mati.
A, wy, a wiesz, wiesz, gdzie najlepiej będzie schować y, ten pług?
Te ciąg... Pług? Gdzie?
W jeziorze.
Dobry pomysł, także lepiej go nie realizuj. Bo twoje pomysły zawsze są takie, jakby to ładnie nazwać, głupie. <laughs> Tylko gdzie, gdzie go odstawiasz? Tam, gdzie ja przyczepę odstawiłem i ten, czy odstawiasz go?
Tak? Tak, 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 tak.
A, to może być.
Bo i tak go nie będzie widać, zielony jeszcze za...
No tak. A tam jest jeszcze skarpa właśnie i to dobrze się ułożyło, no nie?
za...
Akurat za skarpą, także gituwina. Miał być w planach remont domu, no ale widzicie, no jak na razie jest ciężka sprawa tutaj finansowa u nas na gospodarstwie. Dociągniki zostawimy, ja wjedę, wjadę jednym do garażu, może aż tak garażów nie będzie sprawdzał, chociaż zależy na jakiego komornika trafimy. Jak się dobry trafi taki, znaczy dobry, no dobry no to może odpuści, ale jak trafimy na jakiegoś takiego pajaca, że tak powiem, na przykład takiego stricte tak jak młody na przykład jest, no to raczej on się do wszystkiego przyczepi i wszystko będzie chciał dogłębnie sprawdzić, no nie młody?
No tak.
No zobaczymy jak to będzie wyglądało w kolejnym odcinku, także nie przegapiajcie serii, żebyście byli na bieżąco. Bo gdzieś w przyszłym tygodniu będziemy musieli Mati, a, znaczy w przyszłym tygodniu, gdzieś w tym tygodniu jeszcze nagrać będziemy musieli z jeden film na następny tydzień, żeby... No bo jak będzie czwartek, no to nie będziemy przecież siedzieć przed kompem i nagrywać filmu, no nie?
Aha.
Gotowy? No możesz gdzieś go tutaj postawić, gdzie chcesz. Tu kolizja jest niewidzialna, dobra, no tutaj nawet możesz go zostawić, zgasić.
A gdzie?
Także na dzisiaj to by było na tyle, widzowie. My się widzimy w kolejnym odcinku na kanale, czyli najprawdopodobniej jutro. Zobaczymy, jaki pomysł z młodym będziemy mieli na jutrzejszy film, o ile on będzie, albo live'a jutro pykniemy takiego w dzień. A na dzisiaj to było na tyle, pożegnaj się.
Cześć.
Nara.